Witam wszystkich hodowców, hodowczynie na moim kanale. Tutaj Sebastian, no i dzisiaj witam was w filmie, w którym puściłem kolejny raz gołębie kratą i patrzcie. Morlinka. Widzicie, a wcześniej tak się mnie bała. Morlin, patrzcie jaki przyzwyczajony. Normalnie dzisiaj przed chwilą z kolegą gadałem. Normalnie gołąb, normalnie głaskałem tą trzynastoletnią Budapesztkę normalnie. Głaskałem ją normalnie. Normalnie nie bała się. Totalnie, totalna wyluzowaczka. Może wejdzie do wiaderka, to wam pokażę. No wiem, obok rękę, obok niej nawet na mnie uwagi nie zwracała, że ja ją głaszczę. I właśnie mówię, tak, tak gołąb jest właśnie, jak się przywiązuje do, do człowieka. Że się pytam właśnie, czy Budapesztów nie ma na wydanie, ale niestety starych nie wydaje, a młodych płci nie znam, więc nie powiem. Mam tej Pawła chmury, ale to nie wiem, czy to na wydanie. O, Morlin siedzi na ręce. Patrzcie. Widzicie, dziobem w rękę. Nie ma już nic. Morlin, nie ma. <laughs> Nie ma nic. Aj, Morlin. No, fajny, brzydki go niby. No teraz widzi... O, patrzcie. Tym razem tylko, że inny. Patrzcie. Widzicie? Widzicie? Mówiłem właśnie o tym. Patrzcie, wyjmuję normalnie i patrzy, nie boją się. O, a Morlinka je jak u siebie. Właśnie o tym mówię, właśnie gołąb, jak gołąb już zna człowieka kilka lat, czy ileś, to już będzie wiedział. Albo jak od urodzenia cię widzi, to cię zapo- zapamięta jako właściciela, a tak jak dasz mu komuś obcemu, nie będzie tak ufna jak nigdy do ciebie. Jak ciebie widziała od urodzenia, to później ci zaufa gołąb. O. I z tego domu. Morlinka, Morlin też przecież na początku bał, nie widzieliście jak spierdziela, no patrzcie. On teraz, on teraz jako pierwszy do ręki się pcha niż te stare. Taki pocztówek. I to po siwce. Miły gołąb strasznie, no. Tym, tym to u mnie ma wielkiego plusa. Wielkiego. Bardzo mi się to podoba. Uwielbiam, kiedy gołąb mi z, rę- z rączki zjada. Morlin to nawet rękę mi dziubał przecież, widzieliście przed chwilą. Ale powiem wam teraz, że teraz tyle tego się wzięło, że meszek. I tak muszę się wziąć, bo mi do uszu wchodzą. Próbują. No, zobaczymy. Nie wiem, tym razem wyskoczyła, ale widzieliście, chociaż czerwony Budapeszt to. Ale mam, że teraz bardzo dużo tych jest meszek. O. No znowu muszę to. Meszki. Szyb, uciekajcie. No, po prostu nie będę dawał już z ręki, też jak widzieliście, no to, to mój bucik widzieliście, budka. A takie podwórkowe. O, Morlinkę. Jak one ją atakują, jaka biedna. Oj, oj, oj. Naprawdę bardzo agresywnie. Mówię dzisiaj, powiem wam, że dzisiaj bardzo agresywne meszki się zrobiły. I to bardzo. Nękają jak cholera. Wanilią trzeba się posmarować, ale dla gołąb...
Powoli rękę wciągałem, ale boi się dalej. Morlinka już uciekła. O, morlinka niestety nie doleciała do dachu. Bo chciała tam na szybie usiąść. O, na szybie się nie da, no niestety. Bo gołąb nie widzi, że to, że to jest przezroczyste. Chyba, bo coś... No. No więc widzicie, jak wychowujecie całego gołębia całe życie do tego. No ale poderwały się tak, jak puściłem. Wczoraj to tak, no kilka się poderwało, teraz to wszystko to, co wychodziło, to od razu. Nawet nie musiałem, tylko same czekały. Nie wiem, trochę Kazia. To ta, o, Mewki sam wyszedł, Egipcjan. Właśnie nie sądziłem i to młody konciaty wyszedł jeden. Tego, tutaj taki siwek jeszcze na wydanie. Zapomniałem powiedzieć widzowi o... Też kolegę mojego pozdrawiam, Bartka. O, też chciał. O, ta na wydanie, samiczkę taka. A to po co? On tam powiedział, że rezerwuje jednego siwka, ale nie wiem którego, bo właśnie mówię, są trzy. Nie napisał tego. Napisałem tam którego, ale nie wiem, czy mi odpisał. Albo odpisał, nie wiem, nie pamiętam. O, jest Egipcjan. O, jest inny. To nie Morlinka, nie Morlin. Kolejny młody pocztowy, tylko tym razem z tych świeżych. Egipcjan się wystraszył. <laughs> Ale on chce do gołębnika uciec, a widzi gołębnik zamknięty. Jak tego nie wiem. Jak to będzie szło dalej. Jak to będzie się brało. Nie wiem, czy ten czarny wyszedł, czy nie. Może go widać, jak coś. Jak widać, to, to będzie miło. Chyba nie było widać, więc. Tam już odchodzą, bo już najedzone. Tylko ten młody będzie dawał, więc ten siwy musi naprawdę dużo zaklepać jedzenia. On, on po prostu ty, tyle upycha, bo ja widziałem. On upycha, karmi do fula młodej i przychodzi drugi raz upycha, czy i trzeci. Tak trzy razy przychodzi, jak, jak go ganiają dobrze. I później już nawet jak są dalej głodne, to on nażera się i leci. I to sam pszenicą mnie karmi, bo nie ma jak już. No i jak to, ja go nazywam Kali, bo on wielki. On wielki, pocztowy będzie ta on. No już jest praktycznie wielkości połowego, to jest piskla. On jeszcze będzie dojrzewał, to będzie dwa razy większy od morlinki ta. A. On będzie wielkości pasiatego, to będzie duży, ładny gołąb. Ta, białego to, to będzie taki super. Ta. Drugi to był akurat mniejszy, ale ten drugi taki czyściutki był, to do mojego pasował, bo to była samica. Ale niestety odleciał.
Na kolegę prosto poleciał, ale nie wrócił. Może gdzieś na drzewie się zawiesił. O, też się próbuję chować, ale no. Niestety, no. Nie, te kilka gołąbków jest na wydanie. I przepraszam, że ten film dopiero dzisiaj rano się wstawił, ale no, wczoraj dopiero połowa mi się wstawiła i mi telefon padł, jak miałem sto procent. Albo tego, nie wiem, co się mogło stać. No więc coś ostatnio filmy trochę słabiej się wstawiają. No. Swój telefon jest naprawdę obciążony tymi filmami, uwierzcie mi. Od, tam, od tamtej pory to trochę, no już naprawdę, ja mu dużo daję odpocząć telefonowi, ja tylko nagram, nawet go nie używam zbytnio po to, żeby... A bo na, uwierzcie mi, naprawdę jest, jest gorący, jeżeli się wstawia filmik. A to właśnie ponoć jest źle. No tylko teraz trochę będę krótszy na razie robił filmiki, żeby wiecie, on się nie przemęczał, bo nawet jak dwudziestominutowy filmik kiedyś to pół godziny, a nie, wyszedł teraz dopiero ten drugi. Nawet, a wcześniej był też. No, pół godziny ile tylko lekko się nagrzewało. Teraz to ostatnio i patrzyłem, patrzę coraz ciężej, patrzyłem. O, o, wyszedł, wyszedł Dawid, Dawid, brawo, Dawid, brawo. Wynocha, to też inny trzeba dać. To nie jest żarełka. Ta Budapesztka mądra obok połowego, bardzo mądry gołąb. Dwa kółka zrobiła na wywózce i to była jej pierwsza wywózka. I od razu poszła w Aleksandrów, bo ja mieszkam w Aleksandrowie, w województwie mazowieckim. Więc taki tego, o, mewek egipski. O, pasiak wyszedł. Ja go pasiak nazywam, a to żałobnik koroniaty babciaty. Nie wiem, tak pasiak go nazywam, nie wiem dlaczego. To grosiaty żałobnik, to jeszcze inny niż mój tam. Mój jest pasiaty, o tu widać go. A to taki bardziej kokowaty, ale ładnej la laleczka to to nie jest, ale mi się podoba. To też bardzo stary gołąb, też go nikomu nie wydam. Nie. Ja stary gołębie mówię, nie chcę wydawać. No już pamiętam, co kolega, co mam tego drugiego, co on właśnie ma podobnego, to go właśnie pozdrowiłem. To właśnie on mówi, że to starszy, że to stary gołąb, on, on jest młodszy od tego szymla, tego pocztowego, ten z dwa tysiące osiemnastego roku, ale zauważyłem, że ten ala pocztowy, on jest bardzo bliski pocztowemu tego. Moi pocztowe by spokojnie wychodziły. Patrzę, że on dużo większe narosty ma niż ten pocztowy szymel, to trochę się zdziwiłem. Ale nie skopnąłem się, dopiero kolega mój powiedział. Ja nawet nie, dużo nie przyglądałem. O, może widać, widać te dwa piórka. O, widać dwa piórka, takie białe ma, czy trzy.
Ale no każdemu gołębiowi zdarza się wada, ja nie wypominam gołębiowi żadnych wad. A to nie widziałem na targu. Ta jak tam. Gość do tego znalazł tam pióro, gość go nie chciał oszukać, no mu pióro na nie narzeka, ta. Aby pióro wyrwał, to później narzekał, jeszcze bardziej. A wolał wziąć z piórem takim brązowym czy coś, na przykład, nie wiem, kleplera, albo jakiegoś mewka z takimi na przykład, nie wiem, gdzieś na szyi, coś takiego, niż miałbym wziąć wyrywanego. Wyrywanego. Wolałbym takiego już, co hodowca pokazuje, pokazuje, nie boi się go pokazać, tego gołębia, jak naprawdę on wygląda, a boi się pokazać całego. No tak jak tego. Jeżeli jakbym chciał, to bym mógł jakoś, jakimś sposobem, na pewno da się Klimkowi te pióra z głowy ściąć. Tak, przecież ta. Przecież takiego kto myśli, kto, kto by się zastanawiał, co to za gołąb? No. Dla niektórych to kok, a to jest górnolot, no. I co? Większością to takie koki. No. No że też ma kilka piórek, ale jest bardzo piękny. No to powiem, to jest piękny gołąb, mi się on podoba. Mój jest właśnie taka korona mała, bo właśnie mój ma dużą, taką ładną też niby. Mojemu tacie się bardzo podobała, a mi się bardzo ta podoba. Mojemu tacie ten żałobniczek nie podoba koroniaty od kolegi, a mi się podoba. Ładny. O, proszę pogruchać mój żałobniczek, co? To też bardzo mądry ten szymer. Mhm. <clears throat> Stoisz w drzwiczkach, on jest taki mądry, jak ma, jak ma na przykład jajka, albo śpieszy mu się do gołębnika, on ci na ramię wskoczy. Z, na ramię, ta i odbije się od ramię i normalnie ci wskoczy do gołębnika. To jest gołąb. O, ten lubi, uwielbia po ziemi łazić. U kolegi też widziałem mewki jego, wszystkie praktycznie po ziemi chodzą. To chyba ma to w rodzicach. Lubię takie gołębie, co lubią po ziemi chodzić. No. Egipcjan niezbyt, ale ten meweczek to ta. Owszem. A. Dobra, nie będę też was przynudzał samym karmieniem tego towarzystwa, bo to wiadomo, nudny proces, ale trzeba. No, trochę pokazałem. Mam nadzieję, że wam się podoba filmik. Jak się nie podoba, no to przykro mi, ale... O, nagrywam też karmiono, bo karmiono też trzeba nagrać. Nie ma, Dawid na dachu. <laughs> Dawid na dachu. Pierwsze lądowanie awaryjne. Dobra, otworzę na chwilę te drzwiczki. Otworzę nie, bo widzę, że te stare chcą pokarmić młode. O! I te chcą powychodzić. A to są pisklaczki. O, idą, już widzicie, grzeją. Dawid się patrzy. Dawid by przyszedł. O, leci Budapesztka, patrzcie. Nawet na dach nie wylądowała. Widynka, o, te lecą. O, wyszedł to, to pocztowy. Tego, tego może będę miał na wydanie. Tego. Raczej z tą czarną taką. No czarną mogę zostawić, ale to, ten konciaty taki. Tygrysek, ala. Tygrys ponoć wielu się podoba, więc jak komuś się podobać będzie, to takie.
Może pocztowy jak coś chyba. Mm, gruby dziób, albo nie wiem. Nie wiem, zostawię to czy nie zostawię, nie wiem. Ale matka mi się ich nie podoba, ta i chyba matkę będę musiał usunąć. A jak usunę matkę, to i ja będę musiał usunąć. Bo raczej w matkę się wdały, no. Niestety matka zauważyłem, że pomimo tego, no ona, a ja skąd wiecie, że ja nie lubię, kiedy gołębia zjada, no. Tego mój tata twierdzi, że to nierozumne stworzenie, ale trochę rozumieją. A ja nienawidzę i, i po prostu takiego, taką samicę zutylizuję, no. Wezmę ją, wywiezie się, no niestety ja takich gołębi nie chcę. No niestety, tak, taka jest prawda, nie. Mówię, u mnie tego właśnie najważniejsze jest wtedy, kiedy jest wierny samcowi. Pasiata wtedy, ta od pasiatego to wtedy była wcześniej niewierna na początku. No niestety swojemu pierwszemu wybrankowi, jakim był wyśwańc, przez kilka dni. Tam dwa tygodnie maksymalnie, od kilku dni do dwóch tygodni. Nie pamiętam dokładnie, to już było dawno. Ale później się zmieniła i ta wierna samica. A widzę też, ta czarna widziałem, że do tego się zabawiała, no. No to jak się zabawiała, no to niestety niech nie liczy u mnie na długie siedzenie, no. Ja już mówiłem, że ja nienawidzę, kiedy gołąb zdradza, zdradza gołąb gołębia. A lubię, kiedy jest właśnie wierny, a jak to samica, no to będzie zdradzała, no. Raczej, po mamie będzie miała. Widziałem, że się za tym bawił, zabawiał, więc ja nie wiem, czy jej nie wyrzuci tych jajek. I chyba tak zrobię, no. No bo ja nie chcę niewiernych kolejnych tych, tych gołębi, a ja chcę właśnie wierne. Chcę zobaczyć, czy jajko się doniosło. Doniosło się. I tak trzymać. Wywalę jej, ta. Wywalę, nie będzie jajek u mnie miała to. Jak nie potrafi zasłużyć, to nie będzie miała. U mnie to podstawa, żeby mieć jajka móc. I tego to mówiłem, no. Chociaż żeby wierny był gołąb. Wolałbym koka mieć wiernego, niż pocztową i niewierną, no. Nienawidzę, kiedy gołąb gołębia zdradza, bo wiem, jak to jest w prawdziwym życiu, bo niestety moja mama zdradzała mojego tatę i niestety się rozstali. Taki mały spoiler. Jestem, jak wiecie. No mamie nic nie mówię, bo moja mama wyprowadziła prawie na skraj Polski, więc... No, ale nie można tracić wtedy sensu życia. No i tak, gołębio. Dawidek dzisiaj na dachu. Ale one boją się też wychodzić, widzę. Mhm. Boją się wybić, pójść do góry czy coś takiego. Boją się tak wyskoczyć z gołębnika. Morlinka już tak jak wczoraj. O. Pasowała miejsce.
Wrócę, kiedy będzie miała dwa ta czarna, bo tylko wtedy się opłaca. No niestety, no. Jak tak bardzo jej się podoba, no to nie będzie jej. Nie, będzie się ją zacznie, że ją też się wywozi, ja taka bystra jest ta. Prawda, wróciła z daleka, ale no niestety mnie to nie interesuje. No, no była przez jakiś czas wierna, a teraz widzę, że znowu zabawia się do Grysia. Tylko on to jak się zabawia, to się... O, o tym mówię, o. Tylko jeszcze jednego brakuje. Ładne pocztowe. To pocztowe oddam też komuś tam. Jak ktoś będzie chciał. Nie wiem, o. Znaczy to ten młody też będzie niewierny. Po matce. No to matka nie będzie miała, po prostu, po prostu młody się już się wywiezie, no. O, chmura szuka jedzenia, jak tam jest. Gdyby się widzieli, ile to schodzi jedzenia dziennie. Trzy, o, tamte grzeje. One szukają zastępczych rodziców, to dla nich to jeden, tylko widzi, jak jeden drugiego karmi, od razu patrzcie, jak ganiają. Mm. Ale tego to najbardziej widzę, to. Te, te dwa pióra czy po jednym mają. A. Ania widzę gania. Dawid widzę, że już nie jest zbyt zainteresowany. Nie, nie widzę, żeby był nawet zainteresowany, ale za to stary mnie i to bardzo. No dobra, to taki krótki filmik. No niestety, no nie wiem, czy wam pasują, możecie napisać w komentarzu, czy nie wierne gołębie, czy nie, mi nie pasują o, osobiście. No nie lubię, kiedy gołębie to, to jak zdradza, to u mnie to jest. No niestety, no, tragicznie dla gołębia to się kończy od razu, bo on od razu jest praktycznie skreślany ze wszystkiego, no. Jak coś to mogłaby siedzieć, ale siedziałaby z jakimś kokiem, jak coś, to z jakimś kokiem by ją sparzył. Brzydkim. No i jasne, bo to tego też po tym szymle chcę młody, to mądry gołąb. Wierny samicy, bo widziałem, się jedną miał. Takiego samca to się chce, bo są samce takie, które ta. Pasiaty też wierny, a nie gryszaty też jakby niewierny, bo gryszaty to też grucha na inne samice sobie bierze, a ten pasiaty po prostu je odgania, no jak chcą się nawet z nim parzyć, więc to dopiero mądry gołąb. A myślę, że każdy samiec chce każdą samicę wykorzystać, ale jednak tak nie wszystkie są. Ale ja sam, dla samca to zrozumiałem, że grucha na jedną samicę, bo samiec prawidłowo to, jest po, to trochę jest po to. O, Dawid wymiotuje. Za dużo połknął. Jasne, a nie chory jest to. Zjada to od razu z powrotem. Tak, źle, jak źle gołębiowi się źle ziarno przewróciło, będzie wymiotował. I to nie jest od razu oznaka choroby, nie? No, no chyba, że chodzi jakiś zgarbiony, jakiś słaby, to może to być oznak choroby. I raczej jest na, na sto procent praktycznie. No dobra, ja się z wami żegnam, osiemnaście minut filmiku. I pa pa.